Bywa taki moment, kiedy siedzisz na kanapie, niby wszystko wygląda normalnie, niby nic nie wybucha, niby on jest obok, ale w twoim ciele zaczyna dziać się coś, czego nie potrafisz wytłumaczyć logicznie, bo przecież rozmowa była spokojna, bo przecież on nic konkretnie złego nie zrobił, ale jednak coś w środku mówi ci, uważaj, jakby ktoś włączył cichy alarm, którego dźwięku nikt poza tobą nie jest w stanie usłyszeć, choć bije tak wyraźnie, że trudno skupić się nawet na oddychaniu. I to właśnie o tym chcę ci dzisiaj opowiedzieć, o tym sygnale ostrzegawczym, który my, kobiety, zbyt często nazywamy może przesadzam, może to tylko moje lęki, może mam gorszy dzień, podczas gdy w rzeczywistości to nie intuicja próbuje nas zatrzymać, ale ciało, które wyczuwa niekonsekwencje, fałsz, napięcie albo zbliżające się rozczarowanie, zanim rozum przyzna, że to w ogóle możliwe. Była kiedyś taka historia, opowiedziana mi przez znajomą, ale potraktuj to tylko jako obraz, nie jako fakty, bo nie możemy mówić, że zdarzyło się to naprawdę. Powiedziała mi, że spotykała się z mężczyzną, który miał w sobie spokój, ale taki dziwny spokój, z tych, które czujesz jedynie na powierzchni, jak taflę wody, która z zewnątrz wygląda idealnie gładko, ale kiedy zanurzasz rękę, okazuje się, że pod spodem są prądy, łajri i coś, co nie pozwala twojej dłoni poruszać się swobodnie. Mówiła, że kiedy siedzieli razem przy stole, a on opowiadał o pracy, kilka razy miała wrażenie, że z jego oczami coś jest nie tak, że niby patrzył, ale jakby nie widział, jakby był gdzieś obok albo jakby musiał pilnować, by jakiś kawałek prawdy nie wyślizgnął się przez przypadek. Wiesz, to było głupie, powiedziała, bo przecież nie krzyczał, nie obrażał, nie zdradzał, nie robił niczego, co mogłabym pokazać palcem i powiedzieć, o, to jest złe. Ale mimo wszystko miałam wrażenie, że moje ciało jest napięte, jakbym miała czekać na coś, co się dopiero wydarzy. A potem dodała zdanie, które słyszę od kobiet zdecydowanie częściej, niż bym chciał. Myślałam, że to ja mam problem. To jest moment, w którym każda z nas zaczyna się sabotować, gdy zamiast zaufać temu subtelnemu sygnałowi ostrzegawczemu, zaczynamy przeglądać własne emocje jak listę błędów, które trzeba poprawić. Zaczynamy tłumaczyć cudze zachowania kosztem własnego spokoju. Zaczynamy wierzyć, że jesteśmy za wrażliwe, za emocjonalne, zaczepialskie, choć prawda jest taka, że ciało rzadko się myli, szczególnie w relacjach, w których coś zaczyna się psuć na poziomie, którego logika jeszcze nie zauważyła.
Jest też inna historia, bardziej obrazowa, mocniejsza. Wyobraź sobie kobietę, która wraca do domu po spotkaniu z mężczyzną, który teoretycznie jest idealny, dobrze mówi, jest elokwentny, potrafi słuchać, potrafi żartować, umie stworzyć atmosferę. Na papierze wszystko się zgadza. Tylko kiedy ona zamyka drzwi swojego mieszkania, w środku zapada cisza, która nie przynosi ulgi, tylko napięcie. Siada przy stole, zdejmuje płaszcz i nagle czuje, że dłoń lekko jej drży, jakby w ciągu ostatnich godzin musiała być czujna w sposób, którego nie potrafi nazwać. I ta cisza mówi jej więcej niż wszystkie rozmowy razem wzięte. Mówi jej, coś jest nie tak, choć jeszcze nie wiesz co. Nieraz zaczyna wtedy działać mechanizm obronny, który mówi: może to tylko stres. Może jestem zmęczona. Może źle interpretuję. Ale potem przypomina sobie drobne rzeczy, detale, które pozornie nie mają znaczenia. To, jak on mówił o swojej byłej, niby neutralnie, ale jednak z takim pasywnym jadem, który teraz, z perspektywy ciszy, brzmi inaczej. To, jak rzucił żart niby niewinny, ale mierzący w nią zbyt celnie, jakby badał, gdzie przebiega granica, ile może sobie pozwolić. To, że przez chwilę miała wrażenie, że odcina ją od dialogu, jakby chciał przejąć kontrolę nad dynamiką rozmowy, nad jej reakcjami, nad tym, co może powiedzieć, a czego nie. I nagle ciało zaczyna układać puzzle szybciej niż głowa. Zaczyna czuć, że ten niepokój nie jest przypadkiem. Że nie jest wymysłem. Że nie jest introwertyzmem, gorszym dniem, naginterpretacją. To jest ostrzeżenie. Kiedy opowiadano mi o tym, była jeszcze jedna scena, scena, która najbardziej zapada w pamięć. Wyobraź sobie rozmowę, niby zwykłą, lekką, przy herbacie, a jednak coś w tonie, coś w oczach, coś w tempie zdań zaczyna tworzyć napięcie, którego nie da się wyjaśnić. I wtedy ona zadała pytanie, które wydawało się zupełnie zwyczajne. A dlaczego tak naprawdę nie lubisz, kiedy mam swoje zdanie? I wtedy, zamiast odpowiedzi, zobaczyła w jego twarzy cień, taki szybki, że trwał może sekundę, ale zdążył powiedzieć jej więcej niż wszystkie jego słowa. To był cień irytacji, kontroli, próby zamaskowania prawdy, która mu się wymsknęła. A on szybko odpowiedział, że wcale tak nie jest, że oczywiście, że lubi, że tylko czasem bywa trudno.
Ale ciało zapamiętało cień. I to był moment, w którym zrozumiała, że jej niepokój to nie paranoja. To ostrzeżenie. I tak właśnie to działa, najpierw sygnał jest delikatny, ledwie zauważalny, potem wraca w momentach ciszy, potem zaczyna pulsować przy drobnych sytuacjach, aż w końcu, jeśli go ignorujesz, zmienia się w poczucie winy, które nie jest twoje, w lęk przed reakcją kogoś, kto nie powinien mieć władzy nad twoim nastrojem, w życie, w którym jesteś tak zajęta gaszeniem mikropożarów, że nawet nie zauważasz, że dawno przestałaś się czuć bezpiecznie. I wtedy kobiety najczęściej mówią, nie wiem, czemu tak się czuję, choć odpowiedź jest prosta, czują tak, bo ciało rejestruje niespójność, którą głowa próbuje zakryć racjonalizacją. A prawda jest taka, że kiedy czujesz niepokój przy kimś, kto twierdzi, że cię kocha, twoje ciało nie próbuje cię sabotować. Twoje ciało próbuje cię uratować. I czasami potrzeba dużo odwagi, by przyznać to głośno, bo to oznacza zmianę, konfrontację, odejście, postawienie granicy. Ale jeśli coś w tobie mówi, coś tu nie gra, to jest moment, w którym nie powinnaś wchodzić głębiej. Nie powinnaś czekać na dowody. Nie powinnaś czekać, aż ktoś pokaże prawdziwą twarz. Twoje ciało już ją zobaczyło. A ty dopiero uczysz się to rozumieć. Tamtego wieczoru, kiedy siedziałaś w kuchni z kubkiem zimnej już herbaty, ten niepokój wcale nie był delikatnym pukaniem w drzwi, tylko ciężarem, który układał się na barkach jak ktoś, kto siada bez pytania, jakby miał do tego prawo od zawsze. I to właśnie wtedy przyszło ci do głowy, że może intuicja nie mówi cicho dlatego, że jest subtelna, tylko dlatego, że ktoś ją latami zagłuszał słowami typu przesadzasz, znowu dramatyzujesz, to tylko twoje lęki, ja nic złego nie robię, a ty. Nauczeniem lojalności do niewłaściwych ludzi, brałaś to za prawdę, bo chciałaś wierzyć w coś, co miało być oparciem, a było jedynie pięknie opakowanym chaosem. Wspomnienie Marty wróciło jak wyrzut sumienia, choć wcale nie było nim naprawdę, bardziej przypominało lustro, w którym zobaczyłaś, jak działa mechanizm tłumaczenia cudzych zaniedbań. Wtedy, w tamtej kawiarni, kiedy opowiadała o swoim partnerze, jakby czytała z kartki przygotowanej do audytu emocjonalnego, mówiła spokojnym głosem, że niby wszystko jest w porządku, tylko coś nie gra, i choć uśmiechała się do swojego cappuccino, jej dłonie zdradzały więcej niż słowa, drżały lekko, jakby ciało wiedziało pierwsze, że historia nie zmierza w dobrą stronę.
Gdy powiedziała, jak on się spóźnia, to niby nic, ale ja mam wrażenie, że muszę udowodnić, że nie jestem szalona, kiedy pytam, co się stało, wtedy właśnie zrozumiałaś, że ten niepokój ma strukturę, a struktura ta pojawia się tylko wtedy, kiedy ktoś manipuluje twoim odbiorem własnej rzeczywistości. Wieczorem, niedługo po tej rozmowie, wracałaś do domu tramwajem i patrzyłaś na odbicie szyby, jakbyś mogła zobaczyć w niej coś więcej niż tylko swoje oczy. Przypomniała ci się jeszcze inna scena, z czasów, kiedy byłaś młodsza, mniej świadoma, bardziej ufna. Siedziałaś na ławce pod blokiem i czekałaś na wiadomość, która nie przychodziła, mimo że on widział ją kilka godzin wcześniej. Wmawiałaś sobie, że ma ważniejsze rzeczy, że pewnie jest zmęczony, że przecież nie będziesz robiła problemu o coś, co normalni ludzie powinni odpuszczać. To był moment, który teraz widzisz tak wyraźnie. Niepokój nie był wtedy intuicją, tylko ostrzeżeniem przed lekceważeniem, ignorowaniem, przed kimś, kto nie miał chęci ani przestrzeni, by cię traktować poważnie. Od tamtej pory nauczyłaś się, że kiedy odczuwasz takie mrowienie w środku, które nie odpuszcza nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się racjonalnie wyjaśnione, to nie jest sygnał, że masz problem z zaufaniem, to znak, że ktoś nie daje ci powodów, by to zaufanie budować. I nie ma takiej logiki, takiego tłumaczenia i takiego przecież nic się nie stało, które zagłuszy ostrzeżenie, jeśli ono naprawdę ma rację. Najmocniej zrozumiałaś to dzięki pewnej rozmowie, której nie zapomnisz do końca życia. Stałaś wtedy przy oknie, patrząc, jak światło lampy ulicznej odbija się od mokrego asfaltu, a on tłumaczył się z czegoś, co od początku brzmiało jak kiepsko sklejona wymówka. Powiedziałaś spokojnie, słuchaj, ale ja czuję, że coś jest nie tak. A on uśmiechnął się tym swoim wyuczonym, spokojnym uśmiechem i rzucił, ty zawsze przesadzasz. Masz skłonność do analizowania wszystkiego, jakby to było coś wielkiego. Wtedy poczułaś ukłucie, nieprzyjemne, mocne, jakby ktoś dotknął miejsca, które dawno miało się zagoić, ale nie miało jak, i nagle stało się jasne, że ten niepokój to nie twoje problemy, tylko jego zachowania, jego dystans, jego brak konsekwencji, jego półprawdy, jego znikanie, które wcześniej brałaś za zmęczenie, stres, życie. Dziś już wiesz, że ostrzeżenie nie krzyczy, ono powtarza się. W spojrzeniu.
W słowie. W braku słowa. W tym, jak ktoś reaguje na twoje uczucia. W tym, czy można z nim porozmawiać jak z partnerem, czy trzeba jak z kimś, kto za chwilę znowu odwróci kota ogonem. W tym, że gdy mówisz jest mi przykro, a druga osoba odpowiada masz z tym problem, nie ja, to coś jest nie tak i zawsze było nie tak, tylko wcześniej bała się to nazwać, bo nazywanie rzeczy po imieniu oznacza możliwość odejścia, a odejście to decyzja, która boli, ale jednocześnie ratuje. I teraz, gdy zamykasz drzwi za takimi historiami, uczysz się, że intuicja jest cicha, ale ostrzeżenie, ostrzeżenie zawsze ma echo. I to echo powraca w najmniej spodziewanych momentach, tylko po to, byś następnym razem nie musiała zadawać sobie pytania, czy to ja jestem problemem? Tylko mogła zrobić jedną rzecz, zaufać temu, że jeśli coś cię uwiera, to ma powód. I że twoje ciało pamięta prawdę, zanim twoje serce dopuści ją do świadomości. Był taki moment, który wraca do ciebie czasem wieczorami, kiedy świat ucisza się na tyle, że słyszysz własne myśli głośniej niż normalnie. Siedzisz wtedy na kanapie, ta sama lampka świeci w kącie, a ty nagle przypominasz sobie tamtą sytuację, która w tamtym czasie wydawała ci się nieistotna, przypadkowa, mała. Dopiero teraz widzisz, jak bardzo była pierwszym ostrzeżeniem, które próbowałaś zignorować, bo miałaś nadzieję, że niepokój minie, jeśli tylko znajdziesz dla niego sens. To było wtedy, gdy wyszliście razem na spacer w chłodny, jesienny wieczór. Chmury wisiały nisko, pachniało wilgocią, a on wyglądał, jakby miał głowę gdzieś daleko. Mówiłaś coś o pracy, o koleżance, która znowu coś wymyśliła, a on wzdychał tak ostentacyjnie, jakby każde twoje zdanie przekraczało limit jego cierpliwości. Zatrzymałaś się, spojrzałaś na niego i zapytałaś, co się dzieje? Wszystko w porządku? On wtedy tylko wzruszył ramionami i powiedział to swoje klasyczne, znowu zaczynasz. Nic się nie dzieje. To był ten moment, pierwszy cichy alarm, który próbował powiedzieć ci, że normalny, zdrowy człowiek nie reaguje na czyjeś emocje jak na przeszkodę, którą trzeba obejść, a nie jak na człowieka, którego się wspiera. I choć tamtego dnia jeszcze siebie przekonywałaś, że może on miał trudny dzień, może coś go gryzie, może to nie ma nic wspólnego z tobą, prawda była dużo prostsza. Ten niepokój nie był intuicją.
On był sygnałem, że twoje uczucia są dla niego niewygodne i że za każdym razem, gdy pozwolisz sobie coś poczuć, on unieważni to jednym zdaniem, jednym spojrzeniem, jednym westchnieniem, które miało cię nauczyć. Przestań czuć, bo to mi przeszkadza. Lata później zrozumiałaś, że intuicja nie boli. Ostrzeżenie, tak. Intuicja mówi cicho. Ostrzeżenie wierci się w środku. Intuicja jest spokojna. Ostrzeżenie ściska żołądek tak mocno, że musisz łapać oddech. Najbardziej uderzyło cię to podczas rozmowy z Anią. Usiadłyście w jej kuchni, pachniało pieczonym jabłkiem i cynamonem, ona parzyła herbatę, a ty patrzyłaś, jak drżą jej ręce, kiedy podnosiła czajnik. Powiedziała, wiesz, jak on mnie przytula po kłótni, to czuję się jak dziecko, któremu pozwolono wrócić do pokoju. Jakbym musiała przeprosić za coś, czego nie zrobiłam tylko po to, by znowu było dobrze. To zdanie przecięło cię jak brzytwa, bo poczułaś w nim własną historię. Tę, którą opowiadałaś sobie, ale nigdy na głos, że czasem wracałaś po kłótni nie dlatego, że on miał rację, ale dlatego, że bałaś się bezradności, która wisiała między wami, kiedy milczeliście. Bałaś się ciszy, która mówiła głośniej niż każde oskarżenie. Bałaś się, że jeśli nie wrócisz pierwsza, on uzna, że ci nie zależy. A później, gdy się już odezwałaś, on znowu rzucił tym swoim. Wiedziałem, że jednak zrozumiesz. I wtedy poczułaś znany już ścisk w żołądku, niepokój, który nie był intuicją, tylko sygnałem, że ktoś rządzi twoją emocjonalnością, jakby miała przycisk on-off. Jednak najmocniejsze ostrzeżenie przyszło pewnej nocy, kiedy leżałaś obok niego, a on odwrócił się plecami. Patrzyłaś na jego ramiona, na sposób, w jaki oddychał, na to, jak wyglądało to trochę jak mur, którego nie mogłaś przeskoczyć. I nagle dopadła cię myśl, której wtedy nie chciałaś przyjąć, jak bardzo trzeba być samotnym, żeby leżeć obok kogoś i czuć się bardziej opuszczonym niż w pustym pokoju? Następnego ranka niepokój wrócił intensywniejszy. Umyłaś zęby, spojrzałaś w lustro i zobaczyłaś zmęczoną wersję siebie, nie przez brak snu, ale przez to, że w nocy twój organizm próbował utrzymać cię w stanie czuwania. To nie była intuicja. To było ostrzeżenie, że ciało nie ufa człowiekowi, któremu zaufało twoje serce. Przełom jednak nastąpił dopiero wtedy, gdy pewnego dnia usłyszałaś dialog, który nie był nawet o tobie.
Stałaś na przystanku. Obok para, na oko po trzydziestce. On mówił. Ale po co ty znowu robisz scenę? A ona odpowiedziała cicho, ale stanowczo. To nie jest scena. To jest reakcja. A twoje bagatelizowanie jest powodem. Wtedy poczułaś, jakby ktoś wyjął z twojej klatki piersiowej coś ciężkiego. Jakby nagle światło padło dokładnie na to miejsce, które od miesięcy próbowałaś nie widzieć. Zrozumiałaś, że to nie ty byłaś za wrażliwa. To nie ty wyolbrzymiałaś. To ktoś inny konsekwentnie minimalizował wpływ swoich działań na twoje emocje. I wtedy poczułaś coś jeszcze, ulgę. Pierwszy raz od dawna. Bo ostrzeżenie nie przyszło po to, by cię straszyć. Przyszło po to, by cię uratować. Dziś, kiedy czujesz niepokój obok kogoś, nie zastanawiasz się już, czy to twoja intuicja, twoje lęki, czy twoje przesady. Zadajesz inne pytanie. Co w zachowaniu tej osoby sprawia, że moje ciało nie czuje się bezpieczne? Bo ciało nigdy nie kłamie. Ludzie, owszem. I to rozróżnienie zmienia wszystko. Był taki poranek, którego nie zapomnisz do końca życia, choć na pierwszy rzut oka wydawał się kompletnie zwyczajny. Wstałaś wcześniej niż on, weszłaś do kuchni, światło było wciąż zimne, jakby słońce nie mogło zdecydować, czy chce się obudzić. Otworzyłaś szafkę po kubek i wtedy poczułaś to znane już uczucie, ten irracjonalny ciężar w klatce. Nie dlatego, że coś się stało. Nic się nie stało. Ale właśnie to było najgorsze, bo w normalnej, zdrowej relacji cisza bywa spokojem. Z nim cisza była zawsze zapowiedzią. Złapałaś kubek, nalałaś kawę, a ręce lekko ci drżały. Mówiłaś sobie, że to pewnie przez zimno, ale prawda była taka, że ciało już wiedziało. Ono pamięta każdą tonację jego głosu, każdy krzywy uśmiech, ten półsekundowy moment, w którym jego twarz napinała się zanim zdążył zareagować. Ono uczy się szybciej niż rozum i ostrzega dużo wcześniej niż ty sama chcesz zauważyć. Nagle usłyszałaś jego kroki.
Powolne, przeciągłe, jakby każdy dźwięk odbijał się echem po mieszkaniu. Wszedł do kuchni, nie powiedział dzień dobry, nie spojrzał w twoją stronę, jedynie minął cię i otworzył lodówkę. Pustka, która pojawiła się między wami, była tak namacalna, że mogłaby się dotknąć. I ten niepokój, ten, którego nie da się pomylić z intuicją, pojawił się jak fala przypływu. Zebrałaś w sobie odwagę i zapytałaś. Co się dzieje? On zatrzasnął lodówkę i rzucił chłodno. Znowu zaczynasz, serio? A ty poczułaś, jakby ktoś pociągnął cię za serce w dół. Bo on nie odpowiedział na pytanie. On podważył prawo, które miałaś do zadawania go. A to jest różnica tak potężna, że mogłaby się postawić na środku pokoju jak mebel. Później, siedząc w pracy, przeglądając maile, nagle przypomniała ci się scenka sprzed tygodnia. Tamta, gdy opowiadałaś mu o koleżance, która została niesprawiedliwie potraktowana przez przełożonego. Twoje oczy błyszczały z emocji, gestykulowałaś rękami, bo naprawdę żyłaś tą historią. A on, zamiast zareagować jak ktoś bliski, rzucił tylko. Bo ty zawsze się wszystkim przejmujesz, serio, jakbyś nie miała własnego życia. I wtedy pojawiło się pierwsze ukłucie. Nie bolało jeszcze tak jak później, ale zapamiętałaś to spojrzenie, znużone, wyższościowe, jakbyś mówiła za dużo, czuła za dużo, istniała za głośno. To był kolejny alarm, który próbowałaś uciszyć. Ale najbardziej uderzającą sceną była ta w samochodzie. Wracaliście wieczorem do domu, ulice były puste, światła latarni ślizgały się po szybie. Opowiadałaś mu o swoim problemie, o czymś, co naprawdę cię bolało. A on prowadził, wpatrzony w drogę, nie odzywał się. Myślałaś, że słucha. Że analizuje. Że zaraz odpowie. I wtedy nagle, jakby w ogóle nie słyszał ani jednej twojej emocji, przerwał ci i powiedział. Mogę już mówić o mojej sprawie? Bo mam ważniejsze rzeczy w głowie. Słowo ważniejsze wbiło się w ciebie jak szpilka. Zrobiło się cicho, aż przesadnie cicho. Twoje dłonie zacisnęły się na fotelu, a on nawet tego nie zauważył. Jechał dalej, jakby nic się nie stało. Jakby twoje uczucia były tylko tłem do jego świata. I w tamtym momencie niepokój był tak intensywny, że poczułaś go jak ciarki na karku. Nie intuicja. Ostrzeżenie.
Krzyczało w tobie, tu nie jesteś widziana. Tego wieczoru zadzwoniłaś do swojej przyjaciółki, Oli. Nie płakałaś, głos ci tylko drżał, jakby był za cienki, żeby udźwignąć słowa, które chciałaś powiedzieć. Czuję się, jakby wszystko, co mówię, go męczyło, wyszeptałaś. A Ola, po chwili milczenia, powiedziała coś, co zapamiętałaś bardziej niż wszystko inne. To nie jest miłość, jeśli twoje emocje są dla niego irytacją. Te słowa otworzyły w tobie drzwi, za którymi latami upychałaś te wszystkie małe sygnały, te wszystkie sytuacje, które nie były takie poważne, te momenty, kiedy twoje ciało napięło się, a ty udawałaś, że przesadzasz. Ale najbardziej zaskoczyło cię coś innego, jak często ten niepokój pojawiał się nie wtedy, kiedy on krzyczał, ale wtedy, kiedy milczał. Gdy jego twarz była pusta, głos chłodny, a sposób, w jaki na ciebie patrzył, sprawiał, że czułaś się jak intruz w czyimś życiu. Najsilniejsze ostrzeżenia są ciche. Najważniejsze sygnały przychodzą bez wielkich scen. Najbardziej bolesne momenty to te, które wyglądają zwyczajnie. Bo to właśnie w codzienności najłatwiej zobaczyć, kim ktoś naprawdę jest. Niepokój nie myli się nigdy. Intuicja jest delikatna. Ostrzeżenie ma pazury. I choć w tamtym czasie próbowałaś tłumaczyć wszystko stresem, zmęczeniem, jego charakterem, jego trudną przeszłością, dziś wiesz jedno: gdy ciało reaguje napięciem, a rozmowy kończą się pustką zamiast bliskości, to nie sygnał, żeby próbować mocniej. To sygnał, żeby odejść. Bo kiedy ktoś jest właściwy, nie czujesz strachu przed ciszą. Czujesz spokój. Głęboki, cichy, pewny. A wtedy niepokój znika sam.